Także wesołych świąt. <laughs>
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jak co roku, to będzie tradycja. A czego byś, Kamilu, czytelnikom skijumping kropka p l życzył?
No, życzę wam cierpliwości, bo to na pewno wam się teraz przyda. <laughs> Życzę wam dużo spokoju, wytrwałości przed ekranami. No i życzę i tego wam, i też sobie właśnie takiej pewności w tym wszystkim, że jednak wszystko jest dobrze, że potrzebujemy małych trybików, które po prostu jak zaczną działać, to wszystko się po prostu rozpędzi. Ale też życzę wam udanych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze, przede wszystkim zdrowia, uśmiechu i radości z tego, co mamy, bo uważam, że każdy z nas ma to, z czego może być szczęśliwy. Dzięki.
No cóż, żeby te święta spędzili w gronie rodzinnym, w gronie z najbliższymi, żeby spędzili je w dobrych humorach i żeby nowy rok był dla nich zdecydowanie przyjemniejszy niż ten.
Czego byś się życzył czytelnikom skijumping kropka p l?
Wam? <laughs> Nie no, nie, nie będę taki. Wesołych świąt. <laughs> E, wes- no, no i w sumie, no i tego, czego se tam życzycie dobrego, żeby, e, żebyś tam wasza oglądalność wzrosła, żeby my tam trochę dalej skakali, e, żeby, e, no żeby my chcieli z wami przede wszystkim rozmawiać, no bo na razie no to tak. <laughs>
To moja wina, ja się przyznaję, biorę to na siebie.
No to bardzo dobrze się przyznaję. <laughs>
Dokładnie.